Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku z podsumowań całego tygodnia. Dzisiaj sobie będziemy omawiać kolejny tydzień zmagań mojej gry ze spłaty długu i witam Was w odcinku piątym. Także sobie możemy zaczynać. Mamy dzisiaj 9 lipca i to będzie cały tydzień od tamtego ostatniego odcinka. Przechodzimy sobie do podsumowania i to wszystko, co się działo. Zaczniemy sobie od tego, co się działo w tamtym tygodniu w niedzielę. Zrobiliśmy wtedy zysk 2 223 816 golda. W końcu udało nam się sprzedać Strike Enchantment z marketu za ponad milion 166 199 golda. No i też Holy Amplification się sprzedało z marketu za 979 998 golda. Steamer poleciał nam 130K, czyli 13 cc. 200 punktów na backpack, co nam dało 1500 punktów. W poniedziałek było to nic, mało co grałem, bo nie miałem czasu w tygodniu. Jak to w tygodniu w ogóle czasu nie mam, robię tylko Timeria dwa razy i Druma dwa razy i to jest tyle, to jest koniec mojej gry. No i ewentualnie jak mogę, to idę na Warzone 1, 2, 3. Także w poniedziałek zrobiliśmy zysk 167 690 golda, Steamer 7 cc poleciało, no i WZ1 2, 3 200 punktów. Tutaj na backpack się nie udało zrobić misji, bo mnie wywaliło gdzieś tam, się popełnił błąd i się nie udało. We wtorek był zysk 1 539 519 golda, z Drumy poleciał nam 5 cc, czyli ten gemik. Timery poleciał nam w sumie 8 cc, 200 punktów na backpack, co nam dało 1700 punktów, WZ1 2, 3, co nam dało 200K. No i itemki do Jazzia to jest 1 206 185 golda, także Jazzy się pojawił i udało nam się sprzedać mu jakieś tam itemki. W środę zrobiliśmy zysk 272 924 golda, 200 punktów na backpack, co nam dało 1900 punktów. Timery poleciał nam 1600K, 16 cc, no i WZ123 nam dało 200K. W czwartek tutaj był zysk 330 499, 200 punktów na backpack, nam dało 2100 punktów. Timira 9 cc, WZ123 200K, no i Mounta się udało sprzedać za 1,7K, znaczy ta 1 cc i 7 i 7K. W piątek była strata 116 923. W dalszym ciągu w dzień w dzień sprawdzam moje aukcje na markecie, skupię itemki, więc po prostu któregoś dnia jak mało gram, no to tu gdzieś po prostu będzie strata, ale koniec końców to się kiedyś samo zwróci. Więc tutaj było z Duma 1 cc spadło, z Team 5 cc spadło, no i 200 punktów na backpack nam dało w sumie 2300 punktów. Sobota to jest dzień wczorajszy, dzisiaj jesteśmy już w niedzielę. Dalej na markecie mamy te dwa Rakon backpacki.
Ale wczoraj też nic nie grałem, sobota, teraz mamy double expa. No i tutaj zrobiliśmy 72 760 golda, 200 punktów na backpack, no i tylko na Timirze byłem, co nam dała 5 cc. No i tutaj w sobotę też mieliśmy <clears throat> złoty item z Druma. Możemy sobie go tutaj zobaczyć. Nie mam shota, ale mamy samo zdjęcie, więc możemy tutaj zobaczyć, że mamy Lion Longbowa, czyli Lion Longsworda. Z Druma nam poleciał. Miecz jest warty jakieś 1,9 kk, ale ja sobie tego miecza nie będę sprzedawać. Może mi się tam kiedyś przyda, bo nigdy go nie miałem, więc po prostu mam go, leży sobie w domku w Kazordoon. Chcecie, to możecie sobie tam zajść i zobaczyć, że on tam leży u mnie w domku. Dobra, co my tu jeszcze mieliśmy mówić? Jesteśmy w niedzielę, mamy 43 miliony 330 60 golda, no i na markecie pozostały nam tylko te dwa Rakon backpacki. Wydaje mi się, że one się nigdy nie sprzedadzą, ale po prostu jak już będę blisko tej spłaty długu, tego 84 kk, no to po prostu ja to na boju posprzedaję, żeby skończyć ten dług. No póki co zostawiam sobie to na markecie. No i dzisiaj sobie też nie będziemy dużo grali, no ale coś tam porobimy, może spadnie Steam w końcu złoty item. Bo póki co pierwszy złoty item w czerwcu, no to jest ten Lion Longbow, ale to taki no niezbyt dużo warty, no ale chociaż spadło, to spadło, no nie. Chociaż akurat nie będę miał z niego zysku, bo sobie go chcę zostawić. Przejdźmy sobie też do statystyk. Mamy tutaj na koncie 43 330 060 golda. No i tydzień temu mieliśmy 38 8 3 9 7 8, a źle to piszę. 43 330 060 minus 38 8 3 9 7 8 5. Więc przez ten cały tydzień zrobiliśmy zysk 4 miliony 490 275 golda. Także prawie 4,5 kk w tydzień zrobiliśmy z takiego nic nie grania. Też fajnie udało się coś tam zarobić. Przypominam też, że w tą środę, co teraz będzie, jest rozdanie nagród na Tibia Drone, więc jeśli ktoś jeszcze nie wziął udziału, no to warto sobie tam zajść i zrobić. Może coś tam się chyci, jakaś stamina extension. Zobaczymy, co w tym tygodniu mi wejdzie na Tibia Drone. A jeszcze sobie muszę kilka machrami tam podejść, zrobić to, bo nie robiłem wszystkimi. Nie było czasu w ogóle w tygodniu, żeby tam iść. Także w ten weekend, czy tam jutro, czy pojutrze musimy się tym zająć. Jutro też jest aktualizacja, letnia aktualizacja w Tibii. Ona gdzieś tam rano będzie, około 11 powinny już serwer wystartować z nową aktualizacją, więc no zobaczymy, co ta nowa aktualizacja tam przyniesie. Może coś tam lepiej się zacznie sprzedawać na markecie.
I tutaj jeszcze mamy taką informację. Sobie to muszę zapisać. Mamy double expa, ja sobie wynająłem moją kukłę w domku. Skilluję tam przez te wszystkie 3 dni. No i tutaj dostaliśmy za to skillowanie, że mogli tam wejść, no to 100 Tibia Coinsów od Bella Bae. No i 75 Tibia Coinsów od Stone Raluxa. Tutaj za te 3 dni skillowania w sumie. Także sobie też to możemy za chwilkę tutaj zapisać. I my widzimy się za chwilkę na streamku. Dzisiaj sobie pogramy i zobaczymy, może poleci złoty item. Dzięki za uwagę, do zobaczenia, miejmy nadzieję za tydzień, jak nie za tydzień, to za dwa w kolejnym odcinku z podsumowań i coraz bliżej do celu. Możemy sobie jeszcze tylko obliczyć dokładnie, ile nam brakuje. 84 minus te 43, no to mamy jeszcze tylko 41, więc w sumie z połowę jeszcze musimy nazbierać, żeby to spłacić. Myślę, no kwestia też tutaj dużo zależy od tego, co dostaniemy z Tibia Drone i jak szybko to się sprzeda, więc jak tam dobrze chyci, no to szybciej to sprzedamy, jak nie, no to po prostu dłużej będziemy musieli na to zbierać. Także dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach z podsumowań. Pa, pa!